Cześć, słuchajcie, ja to jeszcze dogrywam teraz, żeby zrobić taki wstęp do filmiku. Generalnie chodzi o to, że później zobaczycie, jak wymieniam odważniki, rolki, różnie to nazywają w wariatorze, na lżejsze, dziewiętnastogramowe. Od, ja akurat mam je od Michała Konkola. Z tego co wiem, to on ma je w sprzedaży, dwieście złotych kosztuje taki komplet, żeby sobie to wymienić. Później w dalszej części zobaczycie, jak, jak to zrobić, jak ja to zrobiłem. Natomiast ym, chciałem wytłumaczyć dlaczego. Dużo osób y, pisze o tym, że Q J szarpie przy ruszaniu, gdzieś tam stuka. Stukanie to akurat jest normalne, ponieważ wiąże się to z tym, jest to spowodowane tym, jak jest zrobiona konstrukcja przekładni, jakieś tam luzy międzyzębne, więc to jest całkowicie normalne, nie musicie się, się tym przejmować. Natomiast y, to delikatne ruszanie, trzeba bardzo delikatnie obchodzić się z manetką gazu i, i, i tak wręcz jak z jajkiem po to, żeby płynnie ruszyć. Te lżejsze rolki rozwiązują ten problem. Wtedy macie większe wyczucie przy starcie. On oczywiście nie staje się wcale mułowaty po takiej zmianie. Fakt faktem, nie ma takiego pierwszego pierdyknięcia, że tak powiem, momentu przy ruszeniu. Natomiast przy mocniejszym wciśnięciu on dalej idzie jak, jak wściekły. Przykład tego dzisiaj po zmianie już tych rolek, jak przejechałem się kawałek po podwórku na kostce, fakt faktem wilgotnej, no ale to nie ma znaczenia. Jak wcisnąłem mocniej manetkę, mimo że jest zablokowany, to zostawiłem dwa paski na kostce i to dość długie, <laughs> więc wcale to na jego, że tak powiem, temperamencie nie, nie traci. Natomiast dzięki temu możecie sobie płynniej ruszyć i wtedy te stuki też będą mniejsze, ponieważ no, mm, nie jest tak agresywnie na samym początku. Bardzo pomoże to ludziom, których to jest pierwszy quad. Ja też poruszę ten temat, przegadałem go z ludźmi, którzy sprzedają te quady i, i wiem, jaka jest grupa mniej więcej odbiorców. Bardzo dużo osób kupuje tego quada jako pierwszego. Niestety albo stety, wiecie, to jest, to jest sufit, to jest litr. Każdy zaczynał z quadowców, którzy jeżdżą już kilka, kilkanaście lat od mniejszych pojemności, przez co mogli się wprawić. No ale to mówię, to jest temat na inny odcinek. Podsumowując, te rolki sprawią, że, że ten quad będzie pokorniejszy, że tak powiem, od samego dołu, co wcale nie znaczy, że, że straci na swojej agresywności już później przy mocniejszym dodawaniu gazu. Także zapraszam Was na dalszą część odcinka, gdzie pokazuję, jak ja je wymieniłem. Cześć moi drodzy, tak jak obiecałem, tak zaczynamy serię filmów o tysiączku. Co? Dzisiaj zajmiemy się wymianą rolek w wariatorze. Te rolki mają pomóc w tym, żeby ten gaz był lepiej wyczuty i żeby ten quad płynniej, delikatniej ruszał.
No i tyle. Naprawa jest prosta, tania naprawa. Modyfikacja prosta, tania. Zaraz będę to odkręcał. Żeby to zrobić, nie wiem, czy uda mi się kamerkę ustawić. Chyba nie, ponieważ no tutaj nie mam, jak, nie mam jeszcze statywu. Wracając do tematu. Żeby to zrobić, musimy odkręcić tutaj ten talerz zewnętrzny. Tutaj mamy klucz czternastkę, a tutaj jest nakrętka bodajże na nasadkę trzydzieści dwa. Tu są normalne prawe gwinty, czyli odkręcamy je w lewo. W serwisówce, która krąży po sieci, jest błąd. Uważajcie na to, ponieważ jest tam informacja o tym, że tam są lewe gwinty. Nic z tych rzeczy. Weryfikowałem to, rozmawiałem z Michałem, z innymi mechanikami, również z Motorlandu. Tutaj jest normalny prawy gwint, więc odkręcamy te dwa elementy w lewo. Ja to odkręcę. Zaraz się włączę, zobaczymy, jak nam to zejdzie i jak to wygląda w rzeczywistości. Ta pierwsza śruba odkręcona no, pneumatem. Z dokręcaniem będzie większy problem, ponieważ musi być to odpowiedni moment. Natomiast tą śrubę już mamy wykręconą, tak jak wspomniałem wcześniej, ważne i pamiętajcie, normalnie lewy, w lewo, tu jest zwykły gwint. Co, dopasowuję nasadkę i odkręcamy tą nakrętkę. Nakrętka odkręcona. Nie ma tutaj żadnego kleju i też nie składamy to na żaden klej, ale to będę Wam o tym mówił, jak, jak będziemy to składać. No i wyjmujemy ten talerz. Tutaj uwaga, ponieważ o, wyleciały nam już te plastikowe elementy. No co, mamy je na wierzchu, wymieniamy. Jak widzicie, tutaj trzy wyleciały, trzy zostały na miejscu. Ważne, żeby pamiętać, w jaki sposób one są założone. Nie wiem, czy nawet da się je założyć odwrotnie. Nie, nie da się. Także yy, wyjmuję je na stół, wymieniamy rolki, odważniki, ciężarki, nie wiem, jak to fachowo nazwać. Yy, no i co, działamy dalej. Dobra, słuchajcie, ślizgi mamy wyjęte. Ja w jednym sobie już to wymieniłem. Yy, to jest ten oryginalny ciężarek, rolka, jak zwał, tak zwał. Tutaj już jest nowy. Pokażę Wam na jednym, jak to zrobić. Bierzemy sobie po prostu jakiś trzpień, młoteczek i delikatnie wybijamy stary. Mm. Zakładamy nowy, lżejszy. Tutaj strona, którą to zrobimy, to jest obojętne. Wkładamy go tutaj sobie leciutko ręką, żeby nam się to nie zeskosowało. O. I dobijamy też oczy-, oczywiście z wyczuciem, po to, żeby zobaczyć, że, że ten ciężarek w tym ślizgu usiadł maksymalnie tak, jak powinien, żeby tutaj nie było żadnej szczeliny w tym okienku. No robię tak z sześcioma i widzimy się przy składaniu. Dobra, mam wyjęty ten zewnętrzny talerz. Tutaj fajnie widać, jak się pasek dociera. Niestety jest zablokowany, więc, e, więc jeszcze na razie nie jeżdżę. Zrobiłem tylko kilka kilometrów próbnie, żeby zobaczyć, jak on chodzi.
Wkładamy sobie z powrotem te ślizgi. Tutaj, składając jeszcze te dwa elementy ze sobą, bardzo ważne jest fabryczne wyważenie. Ta czerwona kropka i ta tutaj na tym talerzu musi się ze sobą pokrywać. On tutaj wchodzi tylko ze względu na te wycięcia w trzech różnych położeniach. Natomiast no nie możecie tego zrobić w ten sposób. Te kropki mają się ze sobą pokrywać. Tak jak widzicie tutaj, jak to teraz składam, tu nam wszystko ładnie siedzi i zakładamy. Dobra. To jest ze sobą złożone. Tutaj jest sprężyna. A tutaj, jak będziecie wyjmowali ten talerz zewnętrzny, są dwie podkładki, które oczywiście również muszą ze sobą zostać. Wkładam to z powrotem. Jest, docisnę to teraz ręką. Leciutko zakładam nakrętkę. No i teraz co? Moment do kręcenia. W serwisówce <laughs> różnie piszą, ta serwisówka, tak jak mówiłem, jest, jest jaka jest, tam są jeszcze błędy, myślę, że niedługo wyjdzie jakaś już taka finalna, poprawiona wersja, zresztą oficjalnej nie ma, którą udostępniłby e, Motorland dla użytkowników. Tak jest w innych markach. Łukasz wspaniały, wspaniały vlog kiedyś nagrywał na ten temat też odcinek, jeżeli chodzi o C F-kę. No trzeba to zrobić z wyczuciem, ja to dokręcę około sto dwadzieścia niutonometrów, tą śrubę mniej, z odpowiednią siłą. Musicie sobie zaufać, jeżeli nie macie wyczucia, nie zrobiliście nigdy takich rzeczy, zlećcie to komuś, żeby nie uszkodzić sobie gwintów. No ja to dokręcę i widzimy się już przy, przy składaniu obudowy. Dobra, wszystko złożone. Podpowiem Wam jeszcze, zapomniałem Wam o tym powiedzieć. Ja sobie po prostu zaznaczyłem tutaj na nakrętce jednej i na tym talerzu, jak również tutaj na nasadce, w którym miejscu ta śruba była fabrycznie dokręcona. To też jest tak, że to koło się obraca w lewo, to przykręcamy w prawo, więc jakby to się jakby samo dokręca, no nie wiem jak to nazwać, no ale wiecie o co chodzi. No nie może być to za lekko, nie może to być za słabo też, żeby nie, dokrę- nie urwać gwintów. Ludzie, którzy się tym zajmują, na pewno będą wiedzieć, w jaki sposób to dokręcić. Teoretycznie w serwisówce pisze sto dwadzieścia niutonometrów, ale to też jest tro-, troszeczkę nie do końca jasno opisane. No ale można się tym sugerować, że ta siła musi być gdzieś na podobnym poziomie. Słuchajcie, składam to. Jutro nagram może wrażenia i zjazdy i z tego, jak ten quad się zachowuje po zmianie rolek. Miłego dnia.